Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Bloons Tower Defense Battles 2 u mnie na kanale. Słuchajcie, pojawił się nowy sezon, sezon 8. Wiem, że odcinków z dwójki trochę nie było, o tym sobie również dzisiaj porozmawiamy, przejrzymy sobie wszystkie nowości. Na samym wstępie oczywiście chciałem podziękować z góry każdej osobie, która już w tym momencie zostawi pod tym filmem pozytywną ocenę. Również nie ukrywam, ilość pozytywnych ocen będzie dla mnie sygnałem po prostu, jak bardzo stęskniliście się za tą serią i czy zwiększyć częstotliwość publikowania odcinków. Porozmawiamy sobie na dzisiejszym filmie, dlaczego odcinki były tak rzadko, bo jednak ostatni był chyba tam prawie 2 tygodnie temu, także no, dużo się będzie działo, przejrzymy sobie wszystkie nowe rzeczy. Nie zamierzam przedłużać, przejdźmy sobie do gry. Okej, więc generalnie w samej grze mamy sezon 8. Szybko mi minęło, bo w sezonie 7 praktycznie w ogóle nie grałem. Jest to powiązane, właściwie było to powiązane bardzo mocno z tym, że byłem na wyjeździe. Tam prawie 2 tygodnie, no więc część tam mi wypadła, tak? Dlatego też poprzedni odcinek był tam typu 2 tygodnie temu. Słuchajcie, przejrzymy sobie nowości. Przede wszystkim widzę, że jest jakaś nowa... Co ja tu mogę? To pewnie nie jest nic nowego, tylko ja po prostu mogę... Okej, odblokowałem, fajnie, fajnie. Jestem bardzo ciekaw, jaki jest nowy bohater. Bo chyba wraz z nowym sezonem pojawił się... Nie jestem pewien, czy... A może się nie pojawił? Nie no, czekajcie. Churchill był, czyli nie pojawił się żaden nowy bohater. Chyba że ja czegoś nie ogarniam. No nie, Ezili był. Co to się tak świeci? Jejku, ale mega się świecą te. Nie wiem, dlaczego to się tak świeci, ale tak mieni, ale nie, czy nie pojawiły się żadne... Żaden nowy bohater się nie pojawił. Będziemy mieli na pewno nowe skiny. I pojawiła się również nowa mapa. Widziałem, że pojawiły się jakieś zmiany, jeśli chodzi o balans. Zobaczmy sobie te nowe skiny. Generalnie, większość z tych skinów to jest to, co ja zawsze mówię, to jest to, co widzieliśmy już kilkukrotnie, czyli na przykład to jest tak pluszowy ząb, ja chyba mam pluszowego Moaba albo coś w tym stylu, to jest latawiec DDT, ja mam latawiec Moaba, więc generalnie część z tych skinów, Gem Moab, pierwszy, no to w ogóle to może nawet fajnie wyglądać, w każdym razie, o, mamy emotkę, co to? Okej. A on tutaj tą pianą, tak? Ten inżynier strzela, okej, spoko, ready to take off. Czyli gotowy do startu, tak? Coś w tym stylu. Okej, nawet fajna emotka. Jeśli chodzi... Spoko, takie skrzydła. Nie jestem jakimś dużym fanem. Nie wiem, co to jest, co to ma być? Nie wiem, o co tu chodzi. <laughs> To jest język, czy to jest... Nie wiem, o co chodzi. Nie specjalnie mi się podoba. To jest mega spoko. Pop FX jest mega spoko i boost...
Boost też wygląda fajnie. Czy tak naprawdę podobają mi się raz, dwa, dwie, trzy rzeczy. Może trzy, ta emotka to jest fajna. 4, 5 rzeczy z tych wszystkich. Więc w sumie mniejszość, bo mamy 12 rzeczy tutaj. No trochę właśnie, trochę ubolewam nad tym, że to jest tak, że co sezon mamy ten sam skin praktycznie, tylko do innej jednostki. Na przykład pamiętam, że ten latawcowy skin to był tutaj, w sezonie pierwszym, no. W sezonie pierwszym, proszę bardzo, latawcowy skin do Moaba. No nic, zagrajmy sobie jakąś grę. Aha, pojawiło się jeszcze coś takiego jak Starter Pack, który można kupić za 14 zł i to jest na 7 dni VIP, również 1000, znaczy 100 tych rzutek i 1000 golda. Moim zdaniem całkiem spoko. A co to jest? Placement Animation, ok, czyli mam jeszcze unikalne Placement Animation, to pewnie sobie kupię. Słuchajcie, jeżeli gracie w Bloonsy, to bardzo polecam robić teraz w tym momencie ten event. Bo zawsze jest tak pomiędzy sezonami od niedawna, że jeżeli nie możecie grać, jeżeli zaczyna się nowy sezon, to chwilę nie można grać rankedów i wtedy ten event, który tutaj jest, jest za te rzutki, za które możecie otwierać skrzynki. I to jest moim zdaniem mega, mega spoko. Okej, a co jak kliknę Get Boost? Aha, no ja nie mogę tego kliknąć. No thanks, okej. Wiem, że na telefonie teraz wprowadzili, że czasami przed grą można obejrzeć reklamę i wtedy dostać boosta na tę grę. Właśnie dlatego nacisnąłem, byłem ciekaw, jak to będzie wyglądało, jeżeli ja nie gram na telefonie, a na komputerze. Dobra. Czy ja chcę grać na tej mapie? Zagrajmy sobie na tej mapie. Zagram tak naprawdę czymkolwiek. Nie mam pojęcia, co jest teraz mocne, nie mam pojęcia, czym warto grać po zmianach. Także no tutaj totalnie, totalnie będę się kierował jakąś, nie wiem, intuicją. <laughs> A niech będzie, zagramy coś takiego, tak, shooter, łódka, cokolwiek, chociaż krótka mapka może być bardzo ciężko, szczególnie mówię, jak tak długo nie grałem. Również nie mam swoich skrótów klawiszowych, które zazwyczaj mam, czyli sprzedawanie przy użyciu bocznych przycisków na myszce, ponieważ zmieniałem myszkę niedawno, więc no cóż, sporo się u mnie zmieniło. To jest Speed Battle? Co to jest? Czekajcie. Play with Fire. Aha, okej, dobra. Właśnie przez chwilę się zastanawiałem. Czyli okej, to co wysyłamy na przeciwnika idzie również do nas. Spoko, no myślę, że nie będzie to jakiś duży problem. Chociaż tak sobie myślę, że to jednak może być duży problem. Zagrajmy tak może? Nie wiem. Dobra, wysyłam na razie też czerwone balony, no i zobaczymy. Myślę, że akurat with Fire to jest taki tryb, że no nie będzie za ciekawie. Niestety, szczególnie na krótkiej mapie, jak ja tak dawno nie grałem, no ale zobaczymy. Mam nadzieję, że jakoś to pójdzie. No i słuchajcie, chciałem właśnie porozmawiać troszeczkę o tym, dlaczego tych odcinków z Bloons Tower Defense Battles 2 jest tak mało. Uważam, że ta gra jest mega spoko. Niestety ostatnimi czasy po prostu mało w nią grałem, stąd też mało odcinków, bo akurat Bloons Tower Defense Battles 2 ma to do siebie, że żeby robić fajne odcinki, to powiedzmy mniej więcej trzeba w tę grę regularnie grać, konsekwentnie, żeby po prostu nie wiem, nie zaliczać regresu z odcinka na odcinek, tylko żeby móc, powiedzmy, pokazywać jakiś fajny poziom gierek, nie? Z racji tego, że ja prywatnie w tę grę za dużo nie grałem ostatnio, no to po prostu tych odcinków też było mniej, bo nie chciałem wrzucać, tak jak mówię, jakichś odcinków, które, powiedzmy, no, pozostawiałyby sporo do życzenia. No i też kwestia jest taka, że tak jak mówię, przygotowanie odcinka z Bloons Tower Defense Battles 2 wymaga ode mnie tego, żebym ja w tę grę regularnie grał, natomiast na przykład przygotowanie odcinka z takich gier jak, nie wiem, Grow Castle czy Bloons Tower Defense 6 też wymaga, żebym grał, żebym się interesował tymi grami i tak dalej, ale no jednak pochłania to znacznie mniej czasu, nieporównywalnie mniej czasu, więc no cóż, dlatego odcinków z tych gier takich jak Grow Castle czy Bloons Tower Defense 6 jest więcej. No i w Bloons Tower Defense 6 też często się coś dzieje, tak? Mamy te eventy regularnie, mamy tych bossów, wy lubicie oglądać, jeśli chodzi o właśnie odcinki z bossów, to widziałem, że bardzo za nimi przepadacie, więc jakby no też jakby co tydzień jest co do nagrywania, tak? Bo mamy bossa co tydzień. Czekajcie, bo mam złe przeczucia. Mamy właśnie bossa co tydzień, normalnego, elitarnego, to są dwa filmiki co tydzień, za którymi wy przepadacie, które wy lubicie. Natomiast właśnie z Bloons Tower Defense Battles 2 zauważyłem, że trochę mniej podobają wam się te filmy. Na pewno też widać to nawet po statystykach na samym Steamie, że dużo mniej osób gra w dwójkę co w szóstkę, więc po prostu więcej osób też ogląda Bloons Tower Defense 6. Co nie oznacza, że ja chcę rezygnować z Bloons Tower Defense Battles 2. W żadnym razie nie chcę z tej gry rezygnować, chcę ją dalej nagrywać, zwłaszcza że nie wiem, czy w Polsce w tym momencie ktokolwiek tę grę nagrywa, a widzę, że są osoby, które chcą ją oglądać, które w tę grę grają, więc może tak jak mówię, nie jest to tak liczna grupa jak w przypadku Bloons Tower Defense Battle, znaczy jak w przypadku Bloons Tower Defense 6, ale jednak jakby dalej są osoby, które chcą powiedzmy sobie oglądać serię z tej gierki, więc jakby ja również chcę tę grę dalej nagrywać, tylko tak jak mówię, zawsze spotykam się z taką ścianą, że muszę powiedzmy regularnie w tę grę grać, dużo muszę w nią grać, żeby te odcinki miały sens, żeby były ciekawe, no i czasami po prostu nawet nie chodzi o to, że nie mam czasu tyle powiedzmy przy tej grze spędzić, szczególnie przy tylu seriach w sumie ile prowadzę, gdzie też muszę poświęcić czas na inne gry i tak dalej, i tak dalej. Także no, nie wiem. <laughs> Tutaj tyle jeśli chodzi o moje tłumaczenie się. Nic więcej tutaj nie powiem. Postaram się powiedzmy o jakąś poprawę w temacie Battles 2. Też zobaczę jak właśnie... Co, ja to bym w tym momencie poszedł pod Monkey Pirates. Fajnie nam to też załatwi na camo balony.
No, więc mówię, chciałbym na pewno... Gdzieś tam moim celem w tym Battles byłoby to Hall of Masters. Wydaje mi się, że droga do Hall of Masters to by było bardzo, bardzo, bardzo spoko film. Ogólnie bardzo spoko seria. Tylko że na taką drogę do Hall of Masters ja potrzebuję czasu, a niestety, tak jak mówię, w ogóle jestem w takim momencie w życiu, że tego czasu będę miał coraz mniej, bo aktualnie skończyłem studia, więc szukam pracy. Jak znajdę pracę, to no będzie, no chyba nie muszę wam mówić, będzie ostro na przypale. Co ja zrobiłem? W ogóle nie pod to chciałem pójść, ale no dobra, już nie będę marudził. Jak już tak poszedłem, to już tak poszedłem. W ten sposób postawmy sobie jeszcze. On generalnie, jakbym mu wysłał tak solidny rush, on to wybroni? Tylko tym Dartling Gunem? O, wow, wysłał mi coś podobnego. Okej, wybronił Dartling Gunem. W sumie Dartling Gun na tę mapę jest super. Wysłał mi... A nie, ja siebie... To nie jest tak, że on mi wysłał coś podobnego, ja siebie sam pokonałem. Okej, dobra. No przecież to jest Play with Fire. <sighs> No widzicie. <laughs> I to się zdarzyło dlatego, że dawno nie grałem. Po prostu. To się zdarzyło dlatego, że dawno nie grałem. I mi jest potem wstyd wrzucać takie odcinki. Po prostu wstyd mi potem wrzucać takie odcinki. I w ogóle zawsze jak jest jakiś event, to opłaca się, jak nie macie czasu, nawet zagrać jedną grę. Bo w tym momencie dostałem 100 dolarków. To jest całkiem spoko wynik jak za jedną grę, którą jeszcze tak mega strollowałem. Dobra, no spróbujemy się odegrać. Wracając. No teraz tak jak mówię, w życiu będę miał trochę intensywniej, jakby jest to powiązane również z tym, że będę się przeprowadzał i tak dalej, i tak dalej, więc trochę nie czuję, żeby był to dobry moment na robienie serii Droga do Hall of Masters, która wymaga ode mnie dużo czasu. Też gdzieś tam z tyłu głowy planuję otworzyć inny kanał, ale to o tym będę... Czy ja chcę tak grać? O tym powiedzmy będę informował na jakoś, jak już będę jakieś bardziej zdecydowane kroki robił, podejmował w tym kierunku. Chociaż w sumie nie wiem, czy będę informował, bo planuję założyć jakby inny kanał i nie informować na tym kanale, że prowadzę inny, więc to tak w sumie powiedziałem, że poinformuję, ale niekoniecznie to zrobię. <laughs> No więc powiedzmy mam trochę planów, które gdzieś tam kłócą się z, wiecie, z koniecznością powiedzmy spędzania sporej ilości czasu przy jednej grze. Tak, jaką jest tutaj akurat Bloons Tower Defense Battles 2. No ale tak jak mówię, chciałbym, żeby te odcinki były częściej. Myślę, że na początku fajnie by było, gdyby były chociaż raz w tygodniu. Wtedy powiedzmy mielibyśmy dwa odcinki, o, przerzućmy sobie kamerę na drugą stronę. Wtedy powiedzmy byłyby dwa odcinki z Bloons Tower Defense 6, tak plus minus, dwa odcinki w tygodniu z Bloons Tower Defense 6 i jeden z Bloons Tower Defense Battles 2. Moim zdaniem byłoby to spoko, jest to na pewno dobry pomysł, <laughs> tak mi się wydaje, jeśli chodzi na start, tak? Oczywiście mógłbym na przykład próbować robić dwa odcinki w tygodniu, ale najpierw chciałbym zacząć od jednego w tygodniu z Bloons Tower Defense Battles 2. No i zobaczymy, jak to by się ewentualnie wtedy rozwinęło. No, także w sumie tak się sytuacja mniej więcej prezentuje. Mamy nowy sezon, tak jak mówię, sezon 8. Widziałem, sporo jest zmian w balansie, ale na ten moment nie będę wam czytał tych zmian, bo każdy, kto jest zainteresowany, może sobie te zmiany przeczytać na własną rękę na Reddicie. Okej, nie wiem, postawmy tu. Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł. Powiedzmy, może, może, może. Okej. Trochę nie wiem, jak zagrać na tej mapie, wiecie? I to zresztą bardzo mocno widać w tym momencie. Totalnie nie mam pojęcia, jak tu zagrać. Mógłbym pójść pod to. Wydaje mi się, że to jest spoko upgrade na początku. Te rozpryskowe strzałki, nie? I teraz na przykład polecieć z różowymi balonami. Spike Factory też jest dobry wybór. Dobra, trochę różowych balonów, tylko żebym sam siebie nie docisnął za mocno. Okej, mu to całkiem fajnie przechodzi. Mi niby też, ale nie aż tak bardzo jak mu, mam wrażenie. Zobaczcie, on zaczyna tracić życie w tym momencie, ja boostuję. I może boostuję zaraz swoją stronę też? Wygraliśmy. Okej, dobra, piąta runda. <laughs> To się przynajmniej odegrałem. Pamiętam, że ta łódź podwodna jest mocna na tej mapie. Właśnie tam, gdzie ja ją postawiłem, potem można iść pod reaktor i tak dalej. Ona jest spoko na tej mapce. Zacząłem fatalnie, ale okej, ale wyszło 3 gwiazdki, więc tragedii nie ma. Zagramy sobie jeszcze jeden meczyk. O czymś mówiłem i nie dokończyłem jakiegoś wątku. Już nie pamiętam <laughs> zupełnie. Nie pamiętam zupełnie, o czym mówiłem. No niestety, tak nie lubię tego u siebie, że mam jakby często w głowie dużo myśli i chcę je wszystkie naraz powiedzieć. I czasami zaczynam coś mówić na jeden temat, potem przychodzi mi do głowy myśl na drugi temat i zaczynam ten drugi temat, nie kończąc tego pierwszego. To jest strasznie mnie to zawsze irytuje, ale staram się nad tym pracować. Dobra, czy my chcemy zagrać... Niech będzie, zagrajmy sobie kapitanem Churchillem, zobaczymy, jak nam nim pójdzie. Opponent connection has been lost. No to szkoda, bo w sumie chciałem zagrać na tamtej mapce. Bazaltowe kolumny, dosyć wymagająca mapka, więc spodziewałem się, że też meczyk byłby całkiem szybki. No ale cóż, szkoda mi tej pierwszej gry, zabrakło mi trochę widzenia camo, mam wrażenie. Czy my byśmy tu chcieli zagrać?
A niech będzie. Zagramy sobie tą Ezili. Zagrajmy może tak. Maga będziemy mieli do zdejmowania camo. Łódki klasycznie, z tego co widzę, środkowy tier jakoś niespecjalnie się przynajmniej cenowo zmienił. Kosztuje tyle, ile pamiętam. I jest jakby również dosyć mocny, więc wydaje mi się, że to może być całkiem spoko sprawa. Właśnie granie tutaj łódką. Pamiętam, że łódką mówię, trochę tutaj grałem, jest całkiem, całkiem spoko. Tylko powinienem grać chyba jeszcze farmami, nie? Farmy są totalnie broken. No dobra, czy ja chcę zaczynać od tego bohatera? Chyba nie. To chyba nie był zbyt dobry start, nie? Okej, jak najszybciej powinienem pójść pod hotshota. Mam w ogóle nadzieję, że nie słyszycie mojej klawiatury. Kupiłem sobie nową klawiaturę, jest strasznie głośna, ale specjalnie, bo ja lubię dźwięk klawiatury. Wiem, że to na filmach jest strasznie kiepski, ale myślę, że powinniście nie słyszeć albo słyszeć bardzo słabo, bo mam dobry mikrofon, więc on raczej nie łapie takich dźwięków. Ale chyba chcę zboostować w ogóle, tak swoją drogą, bo póki nie dozbieram na kanona, to zdecydowanie to się klasyfikuje na boosta. Dobra, w tym momencie sytuacja się unormuje, bo mamy kanona, mamy te fire, mamy te hotshoty, tak, czyli mamy te ogniste pociski, więc jest mega, mega spoko. On gra inżynierem, wydaje mi się, że to jest również dobry pomysł. Okej, fajnie, bo widać, które balony ja wysyłam, a które on, bo ja mam te kocie uszy na balonach, a on ma te łapki. Albo na odwrót, w sumie nie wiem, co ja mam, jakiego ja mam skina na balonach. Bo nie kojarzę, żebym ustawiał ani jednego, ani drugiego, chyba że moja gra mi automatycznie ustawiła. Bo to jest chyba tak, że jak kupujecie jakiegoś skina, to automatycznie wam go ustawia. To jest trochę dziwne, ale z tego co pamiętam, to tak było. Okej, zagrajmy Ezili. Z tego co pamiętam, ona to całkiem mocny bohater. Więc myślę, że jakoś powinno pójść. Wydaje mi się, że w tym momencie nic się tutaj specjalnie dziać nie będzie. Po prostu będziemy sobie farmić. Także spoko. On prawdopodobnie zaraz pójdzie pod Bloon Trapa. W sumie mógłbym spróbować go przycisnąć, albo nie, może, bo jak wyślę różowe balony, to mam prawo podejrzewać, że zaraz, wiecie, zaraz ja będę miał kłopoty. Czy ja chcę zagrać tutaj tak shooterem? A myślę, że... O! Zboostujmy. Myślę, że tak, że chcę zagrać tak shooterem. To będzie dobre na te... Okej, pozbądźmy się też tego. To będzie całkiem spoko na te balony. Białe, tak shooter. Bo wiecie, białe balony są szybkie, ale w sumie no, jeżeli macie coś, co dobrze sobie radzi z szybkimi jednostkami, a tak shooter ulepszony pod szybkostrzelność, no to radzi sobie bez problemu. A nie są tak w grupie, nie? Więc tak shooter tutaj zdecydowanie boostuje od razu. Okej, on ma Bloon Trapa. Może być ciężko się przez niego przebić, ale wydaje mi się, że nie jest to niewykonalne. Dostał trochę.
Okej. Chyba jednak jest to niewykonalne, co? Chyba jednak jest to niewykonalne w tym momencie. Okej, nie zbiera golda z Bloon Trapa. Się zagapił troszeczkę. Okej. No, dalej nie zbiera. Zebrał teraz. Zauważył, że jest niebezpiecznie. Ja w tym momencie oszczędzam. Więc wysyłam czerwone balony. Cyk, kupujemy Monkey Pirates. No i spoko, na razie nie jest źle. Mamy też skilla. W razie czego. Easily. Znaczy nie wiem, czy on nam się jakoś specjalnie przyda, ale... Razy... Jest 7 przychodu za wysyłanie różowych balonów? Aha, znaczy fioletowych, bo one wolno wylatują, okej. Ale nie było tyle golda za wysyłanie na pewno. Dobra, idziemy generalnie tu pod nekromantę. Na razie pod zdejmowanie camo, potem pod nekromantę. Znaczy, może najpierw... Bo zastanawiam się, czy Wall of Fire jest mega przydatne, ale chyba jednak najpierw wolę iść pod nekromantę. To będzie lepsze pod fioletowe balony, które tu będą na mnie leciały. Tak mi się wydaje. Muszę pamiętać, że to jest with fire, bo ja bardzo często o tym zapominam. Że to jest taki tryb, że wiecie, balony, które ja wysyłam, lecą <laughs> też na mnie. Dobra. Nekromantę zagrajmy już w tym momencie. Wydaje mi się, że na fioletowe balony on w ogóle ma problem z camo balonami. Ma totalny problem z camo balonami. Okej, dobra, postawił już. Właśnie tak byłem ciekaw, czy zauważy, czy nie, ale postawił już w tym momencie. Okej, ja chyba chcę wysłać trochę różowych balonów i tak mam nadzieję, że mnie to tylko nie pokona, ale wydaje mi się, że nie powinno. Coś tam sprzedaje. Kurczę, ma bardzo dużo golda z tych bloon trapów. Fajny zestaw ma. Kurczę, inżynier reaktor na tę mapę, super. Wydaje mi się, że zapowiada się trochę dłuższa gierka. Zdecydowanie. Ale on spamuje tymi bloon trapami. <laughs> Jak już nie mogę z tego dźwięku, nie? Z dźwięku tego bloon trapa. Powiem wam, zaczęło się robić całkiem nieprzyjemnie, bo w momencie, w którym on wysyła różowe balony, ja wysyłam, to wiecie, to się nakłada. I tak widzicie, no całkiem, trochę są lagi też. W sensie, no ja mam na nagraniu normalnie 60 FPS-ów, ale tu ewidentnie spadły te FPS-y. Zastanawiam się powoli, na pewno będę chciał budować maga pod górną ścieżkę. Oczywiście łączymy z dolną. Będziemy mieli pod sterowce. Także na razie sobie pójdziemy. Wydaje mi się, że lepiej byłoby go tu postawić na przykład, ale jak już jest tu, to niech będzie. Zastanawiam się, czym ewentualnie mógłbym go pokonać. Ok, on postawił XXL Trapa w tym momencie. Znaczy ten XXL Trap wchłania camo? Nie, on totalnie nie widzi camo, ten XXL Trap. Dobra, no to raszujemy go, mam pomysł. I boostujemy jeszcze.
Dobra, tylko żebym ja nie miał problemu teraz. Przegrał. <laughs> Taki upgrade mocny i <laughs> przegrał, bo nie widział camo. Widzicie? Upgrade za chyba 50 tysięcy, przynajmniej w szóstce tyle to kosztuje. Tutaj nie wiem, pewnie jest trochę tańsze, bo w Battles dwójce większość upgrade'ów jest tańszych. I tak przegrał. Widzicie, jak to czasami camo potrafi namieszać. Zaraz zobaczymy, ile XXL Trap kosztuje. Ale wydaje mi się, że jest w tej części dużo, dużo tańszy. Może nie dużo tańszy? Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Zaraz zobaczymy. Nie, 54 tysiące, więc no i cóż. A i tak nie pykło. Moi drodzy, ode mnie to tyle. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Możecie dać znać w komentarzu, co sądzicie o tych moich przemyśleniach. Jak często chcielibyście widzieć odcinki z Bloons Tower Defense Battles 2 na moim kanale. Ja tak jak mówię, bardzo chciałbym nagrywać je częściej. Chciałbym nagrywać je częściej. Niestety czasami czas mi po prostu nie pozwala. Ale no kurczę, chcę zrobić to road, tą wiecie, drogę do Hall of Masters. No naprawdę, tak bardzo chcę ją zrobić, że wy nie macie pojęcia, bo wydaje mi się, że dałbym radę. W tym ZOMG Superdome byłem kilka razy i wydaje mi się, że dałbym radę. Miałem nawet 90 pucharków, 91, 2, więc kurczę, wierzę, że dałbym radę, ale no cóż, potrzeba na to czasu. Ode mnie to tyle, słuchajcie. Bardzo wam dziękuję za uwagę, życzę wam miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło, cześć!